Może zrobimy taki seans jeszcze na koniec, żebym was zaprogramował na zdrowie, sukces, na światło, radość, miłość, zadowolenie.
Mhm. To jest fajne. Tak, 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 tak. To, co zazwyczaj robisz.
Bo tak byliście tu cały czas spięci, skoncentrowani na takich jak ja, mądrzalskich i, i, i teraz rozluźnijcie się.
Tak, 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 tak. To jest fajna rzecz. Mhm.
Rozluźnijcie się, kiedy poczujecie światło w sobie, radość, miłość, zadowolenie, nie będziecie się niczego bać.
Zaliczyłem się do mądrzalskich.
Nie, bo on jest dość intensywny jednak, tak?
Dlaczego? Bo od Boga przychodzicie i do Boga wracacie.
Nie ma przerw, nie ma łożenia takiego, wiesz.
To jest wasze, wasze tu istnienie tylko tymczasowo na tej ziemi.
No. Mhm, mhm, mhm.
Taki typowy, no.
Mam tu jeszcze trzy książki, jak ktoś zechce, to proszę, zapraszam.
Mhm.
Wydałem w polskim języku siedem książek, a w rosyjskim trzy książki, takie jak tu teraz.
Czyli ja mogę czytać w oryginale.
Anetka wie, bo dostała, dostała ode mnie książkę, bo czytał w języku rosyjskim, a musiałem napisać, bo to moja praca doktorska też była w Moskwie, w Instytucie Psy- Hipnozy Klinicznej, Instytucie Pedagogiczno, Pedagogiczno-Psychologicznym, tak jest tam, imieniem Krupskiej.
Mhm. No, no. Mhm. No.
Wobec tego, słuchaj, kochani, proszę tu do mnie, proszę, i Anetka koło mnie. Tutaj będziecie przekazywali energię, staną tu przy mnie. O, proszę, tutaj i tu, tutaj. Tak, i teraz, proszę Państwa, wygodna pozycja zrobimy i będziecie czuli tą energię od tych pań. Poczujecie tą energię miłości, radości, szczęścia, zadowolenia. Te dziewczyny mają naprawdę wspaniałą, subtelną energię światła, bo pobierają tą energię od światła i poczujecie, jak kiedy tak ręce położą, poczujecie ten przepływ energii od czubka głowy. Bo pobieramy energię duchową od góry, energię ziemską od nóg pobieramy, prawda? A kiedy wznosimy ręce do góry, jak ksiądz tam w miejscu mocy, bo to jest miejsce mocy. A proszę Państwa, wobec tego, żeby nie przedłużać, patrzymy tutaj na ten punkt tego, tej lampki. Popatrzcie, taki fajny wisi tutaj, prawda? I koncentrujcie uwagę na tym punkcie tego, tego, tej lampy u dołu, tego wahadełka. I on się nawet troszkę rusza, tak? Liczymy od jeden do dziesięciu. Poczujecie Państwo w tym czasie, że wasze powieki robią się takie ciężkie, leniwe, senne. Ale całą uwagę proszę skoncentrować tutaj. Popatrzcie, jak wiaterek rusza i ono tak chodzi, a wy patrzycie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, śpi. I teraz powieki opadają w dół, sklejają się, zamykamy oczka. I kiedy zamykamy oczka, poczujecie teraz taki spokój, spokój i ciepło. Poczujecie to ciepło, które ogarnia wasze ciało od czubka głowy. Teraz w tym czasie, Panie, przekazuję energię miłości, radości, energię duchową. Poczujcie tą energię, która spływa od czubka głowy, przenika wasze czakramy, meridiany, kanały energetyczne, otacza wam uczucie miłością, pokojem i spokojem. Przyjmijcie tą energię błogosławieństwa teraz, które przekazują Nasze terapeutki. Poczujcie, jak ta energia spływa od czubka głowy, przenika wasze ciało od czubka głowy, czakrę koronną, trzeciego oka, gardła, klatki piersiowej, splot słoneczny, brzuszny, podstawę, a spływa w dół, otacza was całe ciało. Całe ciało napełnia się cudowną, czystą, boską energią. Poczujcie, ta energia przepełnia was. Teraz, kiedy biją dzwony, poczujcie, te dzwony przepełniają wasze serca. Poczujcie, wasze serca napełniają się energią miłości, radości. Jak od czubka głowy spływa piękna, cudowna energia fioletowa. To jest energia duchowa. Energia duchowa przenika czubek głowy, czakrę koronną, trzeciego oka, przysadki mózgowej, stymuluje całą powierzchnię waszego mózgu i spływa w dół, otacza. A teraz poczujcie energię niebieską, granatową, indygo. Czujecie na czole taki spokój, pokój. Ta energia przenika wasze trzecie oko, napełnia uczucie. Poczujcie teraz wszystkie wasze myśli uspokajają się. Wszystko, co było wczoraj, odchodzi. Poczujcie teraz, poczujecie teraz spokój. Wasz mózg spokojny, umysł spokojny. Poczujcie teraz wasza intuicja, pamięć, koncentracja wzmacnia się. A teraz poczujcie na czakrze gardła kolor piękny, niebieski, błękitny, taki jak niebo niebieskie. Kiedy leżycie na zielonej trawie, patrzcie w niebo, jak tu zielone, a to pięknie niebo, niebieskie, błękitne niebo uspokaja was, wycisza, daje pokój, spokój, zadowolenie, odprężenie, błogosławieństwo stanu duchowego. Teraz piękna energia na czakrze serca zielona. Zielony kolor jest kolorem uzdrawiającym. Uzdrawia was, przenika, przepełnia, byście leżeli tutaj na pięknej trawie zielonej. Poczujcie zieleń, oddychajcie tą zielenią. Zielony kolor was uzdrawia. Posłuchajcie, jak ptaszki pięknie śpiewają, jak szumią drzewa. Poczujcie zapach lasu, sosny, świerku tu wokół was. Poczujcie, co zapachy przenikają was, napełniają uczuciem pokojem, spokojem, aż się ziewać chce. Czujecie wtedy, dotleniacie swoje serce, a wasze serce jak dzwon, jak zegar tyka powoli, bardziej zdrowe i silne i mocne. Poczujcie, napełniacie swoje płuca tą piękną, zieloną energią. Zielony kolor jest kolorem przyrody, natury, ducha, umysłu, ciała i duszy. Oddychajcie zielenią. Zieleń daje wam siłę, moc, energię, światłość i zdrowie. A teraz popatrzcie na tej pięknej łące, jak polanie. Zobaczcie, piękny kolor żółty, żółte kwiaty, jak mlecze w maju kwitną, jak teraz popatrzcie, jak piękne żółte kwiaty kwitną wokół was. Oddychajcie Tymi kwiatami. Ten żółty kolor z kolorem nadziei, radości, miłości, szczęścia, słońca, ciepła. Jak słonecznik na słońcu żółty, jak słońce was nagrzewa, napełnia. Tam, gdzie były emocje, niepokoju, żalu, tam wpływa piękny żółty kolor. Patrzcie na tej pięknej polanie łące, jak piękny kolor taki szmaragdowy, fioletowy, a może i jak fiołki, a może kolor pomarańczowy kolor, jak kwiaty pomarańczowe. Oddychajcie tym pomarańczą. Przepełnia was. Daje poczucie siły, mocy, poczucie swojej wartości, pewności siebie, zadowolenia, optymizmu. Kolor pomarańczowy wyprowadza was z depresji, pesymizmu, złego samopoczucia. Piękny kolor czerwony, jak czerwone maki kwitną róże. Czerwone maki, czerwone jak na polu. Patrzcie, ten czerwony kolor to jest siła, moc, determinacja, walka. Poczujcie, ta energia czerwona napełnia was uczuciem siły i mocy, pewności, jak czerwone krwinki napełniają się. Czerwony kolor jest kolorem również miłości, radości, seksu, zadowolenia, dobrego, pięknego, ciepłego samopoczucia. I czujecie, jak oddychacie tym kolorem uczucia radości, miłości, szczęścia. Oddychacie, napełniacie się te. Czujesz, te kolory wirują wokół was i poczujcie teraz, żadna siła, żadne złe moce nie mają do was dostępu. Jesteście otoczeni kolorami tęczy i bieli. Poczujcie, jak teraz je patrzycie z góry na wszystkie problemy, które były wczoraj. Wczoraj były wirusy, świrusy, koronawirusy i choroby i lęki. To było wczoraj. Dzisiaj nowy dzień. Myślałem wczoraj, że słońce zaszło za chmurami, że niebo było pochmurne, a dzisiaj nowy dzień masz. Piękny, słoneczny dzień słońca, ciepła, nadziei, miłości i szczęścia. Kiedy przytulasz się do ludzi, przekazujesz energię miłości. Widzisz teraz uzdrowicielu, uzdrawiasz ludzi, dajesz im światło, ciepło. Kiedy do ciebie ludzie przychodzą, przekazujesz im właśnie energię miłości. Przytulasz się, daje wam uczucie radości, miłości, szczęścia. Pozostańcie błogosławieni, błogosławię was. Wszystkiego dobrego. Poczujcie jeszcze tą energię z rąk naszych pań. Niech przepełnia was. Zawsze możecie przypomnieć ten seans i poczuć tą radość, miłość, szczęście, zadowolenie. Z Bogiem pozostańcie. Siedem.
Pięknie. Poczujcie jeszcze tą energię, poczujcie to światło, radość, ciepło, miłość. Jest dobry klimat, bo pięknie ptaszki śpiewają, szumią drzewa. Czujecie ten zapach pięknej pogody, pięknej trawy zielonej, żółte kwiaty i zieleń jest kolorem naprawdę uzdrawiającym, urzekającym. I ta cudowna energia z rąk naszych pań, poczuliście z pewnością tą energię. Kto się podłączył w tą energię, na pewno ją czuł.
Dziękujemy bardzo Andrzejkowi, bardzo dziękujemy.